Dobry wieczór, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jest, słuchajcie, drugi, słuchajcie, kwiecień. Centrum Warszawy. Właśnie dostałem upoważnienie na rejestrację w komisjach wyborczych dla Zambrowa i okolic, więc to idzie do Zambrowa z komitetu pana Romualda Starosielca, za co mu bardzo dziękuję. Jutro o godzinie 15:00 zapraszam wszystkie media, wszystkich chętnych z kamerami na konferencję prasową odnośnie wyborów. Będziemy tam mówić o przekrętach, jakie towarzyszą wyborom w Polsce, jak jesteśmy oszukiwani przez system. Więc 15 godzina, budynek PKW, Państwowa Komisja Wyborcza i godzina 15:00 Państwowa Komisja Wyborcza mieści się przy samym Sejmie, tam gdzie składaliśmy podpisy na komitet poparcia kandydata na prezydenta doktora Eugeniusza Sendeckiego, Eugeniusza Mieczysława Sendeckiego. Więc zapraszam wszystkich jutro na godzinę 15:00. Walczymy do końca. Jaki koniec by nie był, musimy pewne rzeczy wyjaśnić. Sława Wielkiej Polsce.